Serio łysych się szamponem, tak? Proszę bardzo.
Już posypałem pudrem.
Posypane jak w warszawskim autobusie. Kierowcą autobusu byłem, więc wiem, co mówię, nie? Kurde, cały YouTube cię zobaczy, wiesz, jaką masz super fryzurę. Tu możemy zaraz grać w kółko i krzyżyk.
Nie, żebym cię podpuszczał, ale nie zrobisz tego.
Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wygląda zawód fryzjera. Przede mną pierwszy klient, myjemy głowę i już za chwilkę bierzemy się za ostre cięcie. Siemaneczko, jest ze mną Marek, czyli nasz dzisiejszy ekspert, młody wiekiem, ale ze sporym doświadczeniem i pokaże nam, jak wygląda praca fryzjera.
Siema, jestem Marek, klienci już czekają, więc będziemy się brać do roboty.
Bierzemy się do roboty.
Cześć. Cześć. Marek.
Cześć Wojtek. Siema, zapraszamy serdecznie.
No, powiedz mi coś bardziej agresywnego, nie, nie tak standardowo.
Nie tak standardowe.
Okej, to <laughs> ja, ja chyba dam radę agresywnie. <laughs> Na pewno nie będzie standardowo.
Jeżeli klient chce agresywnie, nie ma problemu. Robimy bardzo wysoko zero. Połączymy sobie z górą, górę delikatnie odświeżymy, rozwalimy, postawimy do góry. Tyle.
Brzmi agresywnie, zobaczymy, czy nam to wyjdzie.
Możesz spytać klienta, czy jest ok woda.
Jest okej woda?
Bez problemu.
Odchyl sobie ucho i trzymaj tutaj dłoń. Wtedy nie, nie zalejesz klientowi ucha.
Okej. Się proszę nie śmiać, to wiesz, nigdy nie myłem facetowi głowy. <laughs> Dziwnie tak. Jest super, jest agresywnie? <laughs> Ja już zaczynam od razu agresywnie. Patrz teraz. O Jezu. Mówisz, ile, ile lat jesteś w tej branży?
Niecałe cztery. pierwszego października będę miał rocznicę, więc
Niecałe cztery, a masz ile? szesnaście lat? Nie.
dziewiętnaście.
O, przepraszam, nalało mi się tutaj, aż mi... Czekaj, bo nalałem klientowi do oczu wody.
dziewiętnaście, dwudziestego dziewiątego września będę miał dwadzieścia i dwa dni później będę miał rocznicę w salonie, cztery lata.
O kurczę, to od dziecka prawie.
Można tak powiedzieć.
Jezu, ja tu zalałem klienta, bo mnie tu zagadujesz. Miałem obciąć włosy, a ja z myciem sobie nie radzę na razie. Jezu, w tym uchu tyle wody. <laughs>
Przeczesujesz włosy, rozczesujesz.
No tak dobrze umyłem, to łatwo rozczesać, nie?
Jeżeli to źle zrobimy, nierówno, niechlujnie, to już cała fryzura też jest niechlujna.
Mhm.
Ostatnio uczyłem mojego brata obcinać.
Okej.
On grał całe życie w piłkę nożną. Tłumaczyłem mu to na zasadzie, jeżeli wyprowadzasz akcję od obrony i jeżeli w obronie już spieprzysz jakby wyprowadzanie akcji, to to dalej nie ma sensu.
Fryzjerem może zostać również piłkarz, jeśli dobrze mu się to wszystko wytłumaczy.
Tak, dokładnie. Jeżeli ma brata, którego dobrze nauczy.
Jak będzie za gorąco, proszę krzyczeć, żebym nie oparzył.
Podnosimy klienta, żeby się nie garbić.
Okej.
Obydwoje jesteśmy dosyć wysocy, więc
No właśnie, to jest pewnie jeden z minusów tej pracy, że stoisz osiem czy dziesięć godzin nad klientem.
no
O Jezu.
nie krępujemy się, lecimy. Prosta linia.
To ja z drugiej strony.
Tak, dokładnie.
Uwaga. Ja robiłem różne rzeczy w życiu, ale teraz się naprawdę, uwaga, stresuję.
No, czasami się śmieję z klientami, włosy nie ręka, odrosną, także...
A ręce w sumie też się ma dwie, więc bez stresu. I skąd ty w wieku szesnastu lat czerpałeś tą wiedzę, jak zostać fryzjerem? Jak nie było mojego kanału.
Wszystkiego... Wszystkie... <laughs> Poszedłem do szkoły fryzjerskiej, do technikum. Tak po prostu przyszedłem.
<laughs> Szkoła cię niczego nie nauczyła.
Totalnie. Ja, jakbym miał wybierać jeszcze raz, poszedłbym normalnie do liceum ogólnokształcącego i po lekcjach, tak jak robiłem to w technikum, chodziłbym tutaj. Sobie fajnie.
Ten papier nawet z technikum nie jest do niczego potrzebny, że jesteś technikiem fryzjerstwa, to nawet żaden salon, no nie, nie interesuje ich to raczej, tak?
Nie, nie. Przepraszam. Wiesz co, my tu mamy parę osób, które nie mają totalnie nic wspólnego z fryzjerstwem. Kamil na przykład.
Mhm.
Sprawdzał więźniów z bransoletami, jeździł do nich, po prostu ich sprawdzał. Stwierdził, że chce coś zmienić w życiu, został barberem. Delikatnie. Jak z kobietą.
O kurde, to ja agresywnie wolę.
<laughs>
Jak z kobietą. Ale nie wiem, czy widzowie widzą skupienie w moich oczach, bo to jest naprawdę... Kurde, patrz jak to... A kiedyś się szło do fryzjera, mówiło się górę nożyczkami, boki maszynką i tyle.
I siema.
A teraz siedem maszynek.
Jakby też klient nie, nie może czuć, że wiesz, napierdzielasz go maszynką po głowie na przykład, nie?
Okej.
Mi się parę razy zdarzyło. To co...
A te wszystkie sprzęty w ogóle, które tutaj są, to są z salonu fryzjerskiego, w którym pracujesz, czy to są jakieś twoje sprzęty?
Jedyne rzeczy, które są moje, to są grzebienie i nożyczki.
Okej.
Maszynki są pracodawcy, nie?
Okej.
Nożyczki to jest, nie wiem, jak...
Jak nóż u kucharza, nóż szefa kuchni.
O właśnie, tak. Albo auto rajdowca, nie? Jest po prostu przyzwyczajony jestem i to już tak...
Okej. Jejku, to jak dla mnie to jest naprawdę dużo wiedzy, którą trzeba posiąść. Ty mówisz, że wiesz, trzy miesiące, ale to naprawdę takiej ostrej charówki, bo ile dziennie...
Tak. No tak, znaczy ja też mówię, zależy od zaangażowania. Jedni się uczą rok, jedni półtora.
Mhm.
No ja po trzech miesiącach już zacząłem ogarniać.
Bo ile dziennie pracuje fryzjer?
No ja przychodzę na przykład na osiem godzin. Też na początku jak się uczysz, nie masz klientów, masz yy, kolegów, yy, rodzinę, uczysz się na rodzinie.
Mhm. No tak, no bo ciężko, tak jak dzisiaj mamy klienta, no to nam się po prostu trafiło, że ja to strzygę w, w rękach eksperta, więc mogę sobie na to pozwolić.
Tak.
Panie kolego, to jest idealnie równe strzyżenie. Tu nie ma przypadku. Ej, ale super w ogóle. Pierwszy raz tnę komuś włosy. Idzie mi to świetnie, tak mi się wydaje. Patrzcie. Ostre cięcie, kurde, przecież to jest, to jest majstersztyk w, w tym, w polskiej szkole cięcia. Ale już czuję plecy, wiesz? Tak chwilę tu tniemy.
Jest super. Ja sobie posprawdzam.
Ja bym na twoje miejsce nie musiał sprawdzać, bo, bo to jest idealne cięcie. I ty na takiego klienta ile czasu przeznaczasz?
piętnaście minut. To jest, to jest bardzo, bardzo prosta fryzura, wiesz?
Okej. <laughs> Czyli nam idzie to troszkę zdecydowanie dłużej. Pięknie, nie? Dziewczyny. Picobello, nie? Patrz.
Jest git, nie?
Lepiej nie było.
Dobrze.
No nikt by tego lepiej nie zrobił.
Jeszcze, jeszcze nie koniec. Prosta sprawa.
Czekaj.
Źle nożyczki trzymasz. Te, o właśnie, idealnie.
To jest najgorsze, ja widzę, co ty robisz, a później już zapominam, co miałem zrobić. Dziewczyny, wy tam klientów nie macie? To...
No właśnie nie.
Kurczę, to ja zaraz kogoś wam znajdę, bo tak patrzycie, stresujecie mnie tutaj w ciężkiej pracy fryzjera, a nie jest to, że tak powiem, na pierwszy yy, rzut oka łatwe. Wygląda jak miód. Pachnie jak Coca-Cola. To jest Coca-Colowe?
Chyba tak, nie?
No. Ro...
Ładnie sobie rozetrzyj.
Tak sobie nakładam? Ja wiem, no sam sobie też nakładam, więc... Super!
Idealnie, zajebiście. <laughs>
Czyli możesz się, kolego, tu zobaczyć, obracamy cię.
Obracamy.
Jest agresywnie, z pazurem, jeszcze tak indywidualnie. To, to co chciałeś, patrz.
No oczywiście.
Nie wiem, czy to co chciałeś, ale jak mówisz, że oczywiście, to...
Dobra, jeszcze została jedna rzecz.
Kasujemy. Nie.
Nie, nie, nie. Jeszcze trzeba pod, pod pelerynką, jeszcze jest włosy na karku rosną, ładnie podgolić.
Już myślałem, że stuwa do kieszeni. A, i podgalamy. Zadowolony pan?
Proszę bardzo.
Proszę bardzo. Musimy umyć ręce i przechodzimy do kolejnego klienta. Teraz będziemy coś robili bardziej agresywnego niż to było teraz. Co będziemy robili teraz? Wybieram teraz wzorek, który wytniemy klientowi, bo klient mi powierzył tą rzecz. I najpierw zobaczycie, jak on będzie tu wyglądał w telefonie, a później na głowie klienta. Dlatego muszę znaleźć coś fajnego. No takie coś. Takie coś?
Można spróbować.
Znaczy, no to ja ci powiem, że można spróbować, ale można spróbować. Takie coś no. będziemy wycinać. Gituwa, zrobię ci to.
Okej.
Za stówę. To wszyscy się zgodzili, budżet mamy. Jazda. Dobra. Czekaj, już się zgubiłem. Dobra, tu walę taki łuk.
Też możesz polecić na freestylu, nie? Nie musi być tak dokładnie, jak tam jest na zdjęciu.
Inspiruję się. Kurde, cały YouTube cię zobaczy, wiesz, jaką masz super fryzurę. Marek, teraz mi powiedz, od czego w pracy fryzjera zależna jest wypłata?
Tak?
Czy to jest od ilości klientów, których przerobisz, bo to mnie zawsze interesowało, czy raczej od stawki godzinowej?
Wszystko zależy, jak się dogadasz z pracodawcą.
Okej, a jak się ludzie dogadują, jak się fryzjerzy...
Ja na przykład mam od klienta, ale jest tutaj parę pracowników, którzy po prostu mają normalnie ustaloną kwotę, że
Dobra, czyli nieważne ile tych klientów zrobią, to mają tam jakąś stawkę.
tak, mają kwotę, tak. Ogólnie no, jako fryzjer możesz, to jest ciężko powiedzieć taką, wiesz, kwotę stałą, nie?
To jest ile miesięcznie na przykład? Z...
Jeśli jesteś bardzo dobrym fryzjerem.
To wszystko zależy też od ceny, jakie masz w salonie.
Okej.
Ja myślę, że spokojnie, jako taki normalny, zwyczajny barber, siódemkę, bez, na spokojnie.
siedem tysięcy miesięcznie.
Jeżeli robisz takim tempem, jak, jak robisz u nas w salonie, jeżeli jesteś dogadany dobrze z pracodawcą, jeżeli masz takiego, wiesz, bardzo spoko pracodawcę, myślę, że siódemkę na spokojnie. Tak nie, nie zajeżdżając się, nie?
Czyli to jest... Nie zajeżdżając się jeszcze, czyli co, jakbyś się chciał zajechać i robić dziesięć godzin dziennie, to i do dyszki można dojść.
No, spokojnie.
Tu możemy zaraz grać w kółko i krzyżyk.
Nie, żebym cię podpuszczał, ale nie zrobisz tego.
Dobra, krzyżyk, ty masz kółko.
No, niech będzie, że jest kółko.
Krzyżyk.
<laughs> Ja takie skromne te kółeczka robię.
No i tu jest, chłopie, krzyżyk i wygrałem. jeden zero. Przeczeszemy. Oko. Gituwa, patrz na to.
Tu jeszcze ja bym zrobił trójkąt.
Trójkąt jest super pomysłem. Ej, ale na kamerze to mega wygląda. Ostatnia linia, ostatnie cięcie i stuwa w portfelu, patrz. Ale klient zadowolony, to jest najważniejsze, nie? Zobacz, Iza, patrz. Jeszcze nie widział, już zadowolony. <laughs> Ale uśmiechnięty, to jest najlepsze, patrz. Uśmiechnięty klient. Nie no, to co, no robimy próbę ognia, nie? Że odwracamy w sensie.
Aha, no, próba ognia.
<laughs> A Marek już palnik wyjmuje. Yy, a nie, bo on i tak nic nie zobaczy. Jak patrzy się w tą, to musimy przy, przygotować jakieś lustro.
Ale zaraz zobaczę, zaraz zobacz.
Skromne, ale złote. Proszę bardzo.
Już posypałem pudrem.
Posypane jak w warszawskim autobusie. Kierowcą autobusu byłem, więc wiem, co mówię, nie? Dzięki, dzięki, super. sto złotych i lecimy dalej. Kolejny. Teraz Marek mi powiedział, że nauczy mnie, jak się goli balona. Balony.
Balona. Nie ma problemu.
Balony? Jeden czy dwa? Jeden balon.
Jeden, jeden, jeden.
I będziemy golić balona.
Będzie to fajnie wyglądało, jak będziemy dmuchać razem. Jak już masz ciepły pędzel, kolistymi ruchami rozrabiasz mydło.
Okay.
Tak, fajnie po, po prostu, żeby jakby były włosy, to żeby było wszędzie. Ja ci będę trzymał balon, dobra? Bo chodzi o to, potrzebujesz drugą rękę, żeby naciągać skórę.
Dobra.
Jak golisz, to zawsze naciągasz skórę, żeby była naprężona, żeby się nie zacinał.
Aha.
Ja ci będę trzymał, o. Pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Umiesz sobie wyobrazić czterdzieści pięć stopni?
No na matematyce uważałem, więc... Yy...
Dobra, no to... No i ogólnie balona jest ciężko przebić, nie?
Że tak.
<laughs>
Się wciąć. No to było hardkorowe wcięcie.
Super.
Sprawdziłem, czy to na pewno jest żywy balon. Czyli pacjent nie przeżył jednak. Marku, zrobiłem jedną fryzurę, później wyciąłem te wzorki, później goliłem tego balona, więc musisz wycenić moją pracę.
Niestety wycenić nie mogę, ale możemy ocenić.
Ocenić.
Eee, oceniam <laughs> od jeden do dziesięciu.
No trudno. <laughs> Od jeden do dziesięciu?
Ja myślę dziewiątka.
Dziewiątka.
Zaangażowanie na dziesięć.
Efekt końcowy delikatnie do poprawy ósemka, więc mamy jakby średnią dziewięć.
dziewięć. To ja lecę dalej spytać dziewczyny, jak mi poszło. Od, od jeden do dziesięciu. Od jeden do dziesięciu.
Będę twoją pierwszą klientką, otwórz swój salon.
Tak, będziesz? Ale wzorki czy golenie balonu, balona?
Mycie głowy.
Mycie głowy. Mycie łysej głowy, czyli na ile? Od jeden do dziesięciu?
Dwa na dziesięć.
dwa na dziesięć, ale, ale chęci były. Tutaj jeszcze was spytam, żebyście mnie ocenili od jeden do dziesięciu.
Będziemy na YouTube.
Z, za mycie głowy?
Nie no, to dziesięć.
dziesięć za mycie głowy, średnia?
Też tak myślę, dziesięć.
dziesięć na dziesięć?
Jasne.
Pięknie. Plusuję tutaj.
Fajna inwencja twórcza.
Od jeden do dziesięciu?
dziesięć, mocno dziesięć.
Moja robota przez pracowników została tutaj oceniona mniej więcej na dziewięć, a wy również napiszcie w komentarzu, jak mnie oceniacie od jeden do dziesięciu. Te wzorki chyba mi dobrze wyszły. Tego pierwszego klienta tak wyciąłem całkiem spoko, balon pękł, no trudno, więc napiszcie w komentarzu między jeden a dziesięć, jaka ocena mi się należy. Oczywiście zostawcie łapki w górę, subskrybujcie ten kanał i widzimy się już za tydzień.
Czekaj, Wojtek. Mamy jeszcze voucher e, dla ciebie i twoich widzów na V I P Service.
Okej, czyli ja go przeznaczam na konkurs. Jak jest konkurs, to musi być pytanie. Yy, oprócz oceny mnie, jak mi poszło, to napiszcie w komentarzu, z jakiego miasta jesteście i możecie wygrać yy, voucher do roboty na V I P Serwis. Napiszcie w komentarzu, z jakiego miasta jesteście i wygrajcie voucher. Dzięki.